Idziemy pod drzewo. Albo tam w głębi jest pałac. O. Z tej strony. Albo z drugiej strony. Pałac Rusinowa. Drzewo w parku przypałacowym. Ja mówię zawsze platan. Jakieś tam przymurówki one były kiedyś. Tu był staw chyba kiedyś. Pałacem był kiedyś basen, zjeżdżalnia, ale już jest nieużywana. Nie ma możliwości wejścia, a tam w głębi jest pałac. Staw powyżej, droga i tu jest to.
Nie, chyba nie.
Pałac w Rusinowie, oficyna, a pałac tam w głębi szary jest.
Tam wejście?
Pałac w Rusinowej, zewnętrzny wjazd. I